Oto kilka dziwnych, ale prawdziwych ciekawostek ze świata motoryzacji. Zacznijmy od tej nieco mrocznej. W latach 70. Saab prowadził testy zderzeniowe w dość nietypowy sposób. Używał do nich prawdziwych ludzkich ciał wypożyczonych ze szwedzkich szkół medycznych, żeby uzyskać jak najbardziej realistyczne dane. Co ciekawe, Volvo robiło dokładnie to samo. Jeśli wolisz coś mniej makabrycznego, w jednym z modeli Saaba 9.3 ukryto pełną, grywalną wersję klasycznej gry Pong, którą jeden z inżynierów potajemnie wgrał do systemu poduszek powietrznych. Można ją uruchomić po podłączeniu odpowiedniego urządzenia diagnostycznego. A skoro już o inżynierach mowa, Peugeot wczesnych lat 2000 postanowił zbudować auto rajdowe WRC, ale zamiast oprzeć je na kompaktowym hatchbacku, jak zrobiłby to każdy rozsądny producent, wybrali model 307 Cabrio. Na koniec coś z Japonii. Kolor Mariner Blue, znany z Mazdy MX-5 Miata, to jedyny odcień, którego Mazda nie opracowała sama. Został skopiowany z koloru tła starych kalifornijskich tablic rejestracyjnych.